Dzisiaj, proszę szanownych Państwa, zabierzemy się za otrzypułkowanie tych oto winogronek. Winogronek, które były zbierane w poprzednim odcinku, w poprzednim filmie, kiedy to narzekałem straszliwie na bażanta złodzieja i przeleżały tutaj na tarasie mm, jeden dzień. Widzę, że już się muszki zabierają za te winogronka. Wygląda to tak i zajmie mi to pewnie najbliższą godzinkę. I tu jeszcze mam kilka gronek Cascade odmiany. Może przejdźmy się jeszcze po winnicy. Zauważyłem dzisiaj rano, przyleciały szpaki. Nie wiem, czy się tutaj coś zmieniło w okolicy, że już nie mają co jeść i przypomniały sobie o moich winogronkach. No i dzisiaj pogoniłem je troszeczkę, ale widzę, że przyszły znów, przyleciały znów. To zrobimy sobie rundkę, czy nam pan bażant jeszcze czegoś innego nie zniszczył, znaczy nie dojadł sobie po ostatnim razie. No i czy przypadkiem gdzieś tutaj nie ma śladów po stołówce tworzonej sobie przez szpaki. Nie no, widziałbym to oczywiście z tarasu. Także dzisiaj otrzypłukuję sobie Muscata Blue i prawdopodobnie pozbieram winogronka. Na Sejwalu już są ślady. Proszę bardzo. W tamtym rządku był muskat, a ponieważ go już nie ma, no to pan bażant przeniósł się tutaj i opierdziela mi Sejwala. Ale z przykrością dla niego muszę stwierdzić, że nie będzie miał niebawem co spożywać, bo pozbieramy wszystko. Wczoraj padało, co prawda, nie za bardzo, więc chyba cukry się nie zmieniły. Tutaj już są ślady jakichś, i to świeże dosyć, więc chyba jednak szpaki tutaj już jakieś były, bo to są grona ubrudzone od góry. No i tu są świeżutkie mm, ślady po ukąszeniach, więc prawdopodobnie jakiś brudasek od góry tutaj się zabierał za moje ciemne odmiany. To teraz, czy będę zbierał ciemne odmiany, czy będę odbierał, zbierał jasne odmiany? No bo ciemne powinny jeszcze powisieć, ale jeżeli są szpaki, no to one będą chciały zjadać e, ciemne odmiany, a bażant, jak widzę, upodobał sobie teraz jasne odmiany. Hmm. To za godzinkę będę się zastanawiał. Bo ja, proszę szanownych Państwa, raczej ręcznie wszystko obieram. A może zrobię to tak. Tą kaskadę przesypię sobie tu. I teraz będę miał czysty pojemnik na to, żeby gronka tutaj wrzucać. Nie, nie będziemy robić wina z ziołami. I lecimy.
Tak to wygląda, proszę szanownych Państwa. Wydawało mi się, że będzie mniej tych winogron. Jest jedenaście litrów. Zaraz sprawdzimy, ile jest wagowo tego. Tu są szypuły. No a tu jest puste wiadro, w którym wcześniej znajdowały się winogronka. No zabieramy to. To teraz przeniesiemy się w miejsce, gdzie mam wagę wiszącą, żeby sprawdzić, ile jest tych winogron wagowo. Yy, myszołowy gdzieś tutaj latają. A szpaki się nie boją. O, tu jest waga nieprzygotowana. Cyk. Teraz ją włączymy. O. dziewięć kilogramów. No trochę mniej, bo to, to wiadro waży pięćset siedemdziesiąt sześć gramów. No to mamy osiem i pół kilograma. No to myślałem, że będzie mniej tych winogron i zrobimy to inaczej. Do tego wiadra fermentacyjnego wrzucę te winogrona, żeby zaczęły fermentować na skóreczkach. Najpierw je zmiażdżę i dopiero później po jakimś tygodniu dołożę piwo do tego. Czyli nie tak jak poprzednim razem robiłem Polish Grape Ale. Jest jeden taki odcinek na kanale Polish Grape Ale, a ja będę robił Polish Muscat Grape Ale. No bo to polskie, z odmian muskatowych, winogronowe piwo. Tym razem dezynfekcja nadwęglanem. Bęben maszyny losującej jest wypełniony wodą, znaczy jest jej gdzieś około jeden litr i zamiast spryskiwać dzisiaj po prostu sobie wsypię nadwęglan. No, przesadziłem. I tak sobie zostanie wstrząśnięty. Ja jestem zwolennikiem systematycznej zmiany wszystkich środków, którymi się dezynfekuje. Pojemniki fermentacyjne, rurki, wszystko, wszystko, wszystko. Więc używam nadwęglanu, używam Sanipro, używam alkoholu sześćdziesięcio do siedemdziesięciu procent, używam pirosiarczynu naprzemiennie. Część mam w aerozolach, tych spryskiwaczach, to nie są aerozole, atomizery, w atomizerach. Część po prostu wsypuję, często tak jak w tym przypadku, do pojemnika i albo wrzucam do niego jakieś uszczelki, gumki z wiaderek, rurki, a jeszcze N A O H, zasadę sodową. Też korzystam, ale to już w takich, powiedzmy, raz do roku. Staram się rozkręcać wszystkie kurki, kraniki, uszczelki i to wszystko wrzucam do N A O H. I jeszcze te dwie ampułeczki. Zapomniałem powiedzieć, że będziemy używać do robienia tego piwa alfa-amylazy i glukoamylazy. To znaczy mam chyba za mało słodu, ale to nic nie szkodzi. Zrobimy po prostu ze zboża piwo, nie ze słodowanego, tylko zwykłego zboża i zatrzymy to zboże enzymami. Nadwęglan już wyleciał ze zbiorniczka, pojemniczka fermentacyjnego. To teraz wrzucę tutaj winogronka.
O, proszę bardzo. Dezynfekcja. No i teraz trochę zrobię tak, żeby te gronka były przykryte sokiem, żeby zaczęły fermentować. O, i takie zostawię na jakiś tydzień czasu. Czyli to wszystko, fermentacja ruszy. W trakcie tej fermentacji wyługuje się również barwnik ze skórek i to piwo będzie miało taki, taki fioletowy odcień, taki, taki refleks rubinowy. Nie wiem, jak to nazwać, ale fajnie pachnie. Mm, ja bardzo lubię, jestem po prostu fanem, psychofanem muskatowego zapachu. No i oczywiście fermentować będzie bez dodatku szlachetnych szczepów drożdży, tylko te, które są na winnicy u mnie. Tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście codziennie będę przychodził tutaj na dół do pracowni i mieszał w tym pojemniku. Pojemnik oczywiście będzie zamknięty szczelnie przed muszkami. To ja może szanownym Państwu jeszcze przedstawię kilka informacji. Temperatura fermentacji, czyli mniej więcej dwadzieścia jeden stopni będziemy mieli tutaj, bez y, tego, gdzie drożdże rozpędzone będą podgrzewać wszystko. P H z grubsza mamy trzy trzydzieści sześć. P H metr dopiero co kalibrowany na cztery zero jeden, więc powinno być wszystko ok z nim. I co? I jeszcze zawartość cukru w moszczu. Hmm, no to będę musiał to zrobić tak. Zaciągnę sobie odrobinkę. Damy sobie dwie kropelki albo trzy. I ile będziemy mieć tego cukru? dwadzieścia jeden i pół. No to nic się nie zmieniło. To znaczy tyle, ile było w gronku jednym, tyle też jest teraz w moszczu. No, mam nadzieję, że szanowni Państwo widzą. Warunki fermentacji idealne dla tych dzikich drożdży, które tu na skórkach winogron bytują. Mam nadzieję, że mm, i to winko, pierwsze winko albo matka drożdżowa dla tego piwa z kolejnego odcinka, w którym się zobaczymy niebawem, mm, że te drożdże się rozpędzą, że zjedzą ten cukier, wyprodukują trochę alkoholu, a ja później doleję do tego brzeczkę i piwko będzie fermentowało sobie dalej. Do zobaczenia się z szanownym Państwem w kolejnym odcinku z tej serii. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.